Szanowni Państwo, dzisiaj tematem naszej konferencji jest planowana norma Euro 7, planowana norma dla samochodów przez oczywiście Unię Europejską, wszędobylską, która na sztandar swój, jak widać, wzięła hasło Europa bez samochodów, no bo tak to trzeba odbierać. Poprzednia norma Euro 6 już była restrykcyjna dla kierowców. Ta, która jest planowana, Euro 7, jest jeszcze bardziej drakońska. Przewiduje ona zaostrzenie przepisów dotyczących emisji cząstek stałych, dwutlenku węgla, tlenków azotu NOx oraz emisji pyłów wskutek ścierania opon i klocków hamulcowych, a także nałożenie obowiązku monitorowania poziomu spalania. Te drakońskie normy to sposób walki z tak zwanym globalnym ociepleniem, które jest związane z emisją CO2. Natomiast odpowiedzialność Unii Europejskiej to jest poniżej 10%, a te przepisy <laughs> mają dotyczyć tylko i wyłącznie państw Unii Europejskiej. Więc to jest ogromna cena w stosunku do jakby winy w cudzysłowie, ogromna cena, którą my mamy płacić, cena rozwoju gospodarczego, cena mniejszej mobilności obywateli Unii Europejskiej. Już w tej chwili eksperci oceniają, że to będzie wiązało się z produkcją mniejszych silników, a jeżeli będą mniejsze silniki, będą bardziej wysilone, to będzie oznaczało oczywiście ich większe zużycie, a jak będzie większe zużycie, to trzeba będzie robić dodatkową produkcję. Tak to jest, jak się ideolodzy i doktrynerzy biorą za inżynierię. Będą tutaj poprawiać motoryzację. Ale to nie tylko taki koszt. To również koszt polegający na tym, że samochody będą musiały być produkowane lżejsze. Z lżejszych materiałów, z mniejszej ilości stali. I co to będzie oznaczało? To będzie oznaczało obniżenie poziomu bezpieczeństwa podróżowania samochodem osobowym. Więc wygląda na to, że ta polityka przeciwko kierowcom, ta polityka antykomunikacyjna, no będzie miała również niestety skutki w postaci zwiększonej liczby ofiar na drogach.
Konfederacja, wolność i niepodległość.